Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Generalnie nie lubię konfliktów. Nie lubię wchodzić w sytuacje konfliktowe. Nigdy z nikim tak naprawdę się nie pokłóciłam. Jeżeli już, to bronię swoich racji, ale wiem doskonale, że z racją jest jak z dupą, każdy ma swoją. O tym już mówiłam we wcześniejszych filmikach. I co się okazuje? Ja, kiedy jest konflikt, kiedy dochodzi do konfliktu, to za każdym razem staram się zrozumieć tą drugą osobę. Nawet jeżeli to nie jest po mojej myśli, nawet jeżeli ta osoba się ze mną nie zgadza, to staram się dotrzeć do sedna tego konfliktu. Jak ona postrzega świat, dlaczego tak jest, że tutaj jest niezgodność naszych racji, niezgodność naszych stanowisk. Ale to, co mnie niepokoi i co przyszło do mnie dzisiaj, to jest to, że jeszcze gorsza jest sytuacja, kiedy ty jesteś wmieszana nie w swój konflikt. Ponieważ czasami jest tak, że konflikt ciebie wcale nie dotyczy, ale osoby, które są w konflikcie, już są ci bliskie. Podam przykład. Na przykład twoja przyjaciółka rozwodzi się z mężem. Znaliście się bardzo dobrze, przyjaźnicie się i z tą przyjaciółką, i z mężem. Oczywiście w ich sytuacji, kiedy dochodzi do konfliktu, racja leży po środku. Z racją jest jak z dupą, każdy ma swoją. I ja o tym wiem, patrząc na ich konflikt. Ale co się okazuje? Że te osoby starają się wmieszać mnie w ten konflikt. Czyli one starają się przeciągnąć mnie na czyjąś stronę, żeby pozyskać poplecznika, żeby poprzeć ich twierdzenia, żebym ja mogła powiedzieć, ty masz rację, ty jesteś dobry, dobra, a ty jesteś B. I tutaj jest moja ogromna niezgoda na to. Ja nie chcę wchodzić w te relacje. Ten konflikt mnie nie dotyczy. Najczęściej wysłuchuję jednej strony, wysłuchuję drugiej strony i co? I nie zajmuję stanowiska. I to wcale nie satysfakcjonuje tych osób, ale ja chcę powiedzieć, że ten konflikt wcale mnie nie dotyczy.
To nie jest mój problem, ja w nim nie uczestniczę i ja nie chcę się w niego w żaden sposób angażować. To oczywiście nie satysfakcjonuje tych osób. I tak samo dotyczy to na przykład konfliktów w zespole w pracy, kiedy okazuje się, że dwie osoby są skonfliktowane i oczekują ode mnie, że ja zajmę stanowisko. A co ja robię? Ja nie zajmuję stanowiska. I chciałabym, żeby dużo, jak najwięcej osób rozumiało to, że nie wchodzi się w czyjeś konflikty, to mnie nie dotyczy. I zrozum mnie, że ja nie chcę wchodzić, że ja mam prawo odmówić, ja mam prawo wysłuchać jednej strony, wysłuchać drugiej strony i powiedzieć: okej, każdy z was ma swoją rację, a ja nie chcę krzywdzić ani jednej osoby, ani drugiej. Ja was mogę wysłuchać, ale ja mam prawo do tego, żeby nie zająć stanowiska. I tego będę o to będę walczyła, o to będę starała się. Starała się to jest bardzo niefortunna wypowiedź. Nie będę starała się, będę robiła wszystko, żeby nie zajmować stanowiska, bo mam do tego prawo, bo to nie jest mój konflikt. To jest zadanie moje na najbliższy czas. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miłego dnia.